Should I stay or should I go?
Cześć, witajcie, ja jestem Bartosz zero zero cztery, witam was w kolejnym odcinku z Far Cry cztery. W tym odcinku udamy się na misję do Sabala. Drogę już opracowałem. Oj, aj, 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 nie chciałem strzelać. Tak, tak jakoś wyszło. E, pojedziemy sobie tą rzeką. Trafimy do jakiegoś bajorka i skręcimy w prawo. A tam jakieś autko sobie yy, znajdziemy. Myślę. Ogólnie słabo lajkujecie yy, Farka, więc go nie było. Więc yy, prosiłbym, abyście też dali łapkę w górę. Pamiętajcie, łapce w górę. No. Ale nie, że coś, że namawiam te łapki w górę, po prostu was to proszę, bo to daje motywację, uwierzcie mi. Dobra, fajne są te, te motoróweczki małe od tych, od tych mieszkańców, bo to nie są te nasze. Yy, bo nasze są większe. O, nieładny Far Cry, nieładny. Ajajaj. Każda gra ma jakieś błędy. Uwierzcie mi. Możesz ty, bo gdzie ja? Niedobrze. W tą zatoczkę. No i misję Sabala sobie zrobimy. Orzesz wy. O kur... Jedź. Shit. Jedź, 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 jedź. Nie, nie dają rady mnie zabić. Nie ma szans. I co? No. O, auto, auto. Bo oni tu już biegną chyba. Szybko. Dobra. Na ręcznym skręcam w miejscu. Jedziemy.
Rabi Rana coming at you from Radio Free Kyrat. Let's be real. Re-education camps, forced labor, brutality, civil war.
Wow, czekajcie, bo sobie au. Przestawiłem na klawiaturze.
These are not good times, my Kirati brothers and sisters.
Dobra.
But who is responsible for all this plight?
Czekajcie, bo... Mm.
Pagan Min.
Serio?
Let's say it. Let's talk about the elephant in the room, Pagan Min.
Ja pie... Nie no, świetnie. O fuck. Dobra, to cywile. Ale my... Dobra.
Ej. Yeah. Yeah. Dobra, poczekamy na autostopa. No i będziemy szli stopem, nie? Dobra, ja, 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 ja to auto wyciągam, a patrzę jak blisko już. No. E, ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale ja mam już cztery sloty. Widzicie? Cztery sloty. Tu mam shotguna, ale na razie, na razie shotgun, potem będzie coś lepszego. Tutaj mam e, taki ręczny. Tutaj mam łuk. E, ogólnie ten łuk jest moją ulubioną bronią. Ogólnie w Far Cry'u. I tu mam snajperę, ale ona jest bardzo głośna, więc też niezbyt spoko. Więc na razie wyposażenie mam do dupy, ale ja i tak lubię działać cichaczami takimi, więc yy, dla mnie to wiecie, nie robi różnicy. Nie muszę mieć żadnych dobrych broni, bo ja i tak jadę zawsze cichaczem, po kryjomu zabijam. No, dobra. Yy, tu jest gdzieś plakat też. Sobie go można urwać. Dobra. Yy, no i idziemy sobie na misję. O co tam sobie robisz?
Sabal.
The champion returns. Defending that rebel camp saved a lot of lives.
You guys put me in a difficult position.
Amita would have let our people die, and for what? For intel that we may or may not have needed? The right choice was obvious, brother. It's what your father would have done. That's the golden path. That's the direction we were going before Mohan died. That's why I stepped up. Because I knew your father, and I respected his vision.
And where does Amita fit into all this?
Look, I'll be the first to give her credit. But you don't need two heads. Not if you want to get work done. That's something your father taught me. You need to learn what drove him, what drives us. Go to the monastery.
O, o, coś tam takiego no, zrobili. <laughs> Dobra, mamy się udać do klasztoru jakiegoś. O, zbieraj to. Dobra. Do klasztorku mówicie. No to dawajcie mi autko. O. A tam będzie się działo, tam będą się działy różne rzeczy nieładne. Dobra. Bam, bam.
Pam, param, pam, pam. O, o.
Uncle Pagan here, just checking in on my favorite nephew.
Aha.
So tell me, Ajay, who are you rooting for so far? Have you fallen into Amita's honey
O, o, wjeżdżam w teren. Nie mój. Ale to już.
pots, or have you been dazzled by Sabal's flowing locks and bad boy jawline?
Czekajcie. Co zaznaczymy? O.
Hey, each to his own. That's your lifestyle choice to make. It isn't my cup of tea, contrary to the rash assumptions some may make about my appearance. I am indeed batting for the other team. You more than most should know that there was only ever one woman for me, my boy.
The following is an announcement from the Ministry of Homeland Protection. This message is directed to the Golden Path. Why must you continue this useless struggle? Do you not realize that your efforts are costing lives? The killing can stop. All you have to do is surrender. Cease your aggression and Pagan Min will usher in a new era of peace.
Aj!
May his light shine upon us all.
No i poszło. Jedź, ty głupi. No już dojeżdżam. Wow! Jestem. A tu chyba będziemy walczyć.
The following is an announcement from the Ministry of Public Affairs and Social Harmony.
Dokładnie. O, o. Powiem wam tak, mamy problem. <laughs> Mamy, kurde, problem. No dobra, jedziemy. Ale będę tutaj napadać na ten klasztor. Pamiętam.
Hey, Ajay. How have you been?
Aha. No chodźmy, chodźmy. Nie lubię takich misji, no ale...
Ajay!
Ale cóż.
Ah, the son of the great Mohan. Sabal tells me you're ready to learn what inspired your father. God of gods sang the world into existence. For that, we give him thanks. We thank the gods for giving us life. Please, take an offering basket.
Ej. <laughs> Aha. Mm.
A candle reminds us that growth only comes with a willingness to step beyond our usual boundaries.
O. O. Hm.
Life is as tenuous and fleeting as a wisp of sweets. The incense represents our mortality.
The gods bless us with wisdom, and we collect them in the prayer wheel to purify ourselves from bad thoughts. Spin the wheel.
O.
Life without emotion is no life at all. But a life controlled by emotion is to be consumed by it.
Hm.
Add the powder.
Wow.
Please, leave the basket here.
No, jestem tu.
Sabal speaks highly of you. He asked you be allowed to see this.
O.
The great demon resides in all people. He brings false promise and burns hope. The goat dies to keep Yalung asleep and sated.
Yeah. Jeszcze się trzymie. A. Dziwne te misje.
We are a spiritual people. Your father understood, but more than that, he inspired others by his deeds. Think hard on what you see, Najee.
Mogę już iść? Kiedy będzie arm?
Good to see you, Ajay.
Ja stąd idę na ar. O, o! No to jedziemy!
Atakujcie! Atakujcie, bo oni będą bomby podkładać.
They're going after the weapons cache.
Arsenal, Arsenal. Idę, idę, a gdzie on jest? Ale nie mam żadnej szybkiej broni.
They're attacking the holy statues.
Gdzie jest Arsenal? Tu jest coś.
They're attacking the monks. Get to the doors.
No, ja z tego nie umiem strzelać. Nie mam żadnej broni. Czekajcie, czekajcie. Musimy sobie broń z- wziąć. Gdzie to była broń? Dobra, można walczyć. O nie, zaraz będzie. Leć. A też mi zlagowało, nie? Bo się dużo dzieje. Leć, leć. Shit. Dobra.
Destroy the weapons!
No.
Destroy these idols! Moving out!
No lecimy.
Him running!
A już nikt nie podkłada, dobra.
Enemies up there!
O fuck it, zlagowało mnie. Dobrze strzelasz. Tak trzymać. A daj mi to.
They're destroying the icons.
A już podkładają, dobra, lecę, lecę. Shit. A ich tu jest pełno tutaj. Gdzie oni są? Chyba już ich poszli. A. A! Shit, atak! A na luzie, patrzcie. Co to za podkładanie? Nieładnie.
They're trying to blow open the doors.
Gdzie jest ten koleś? A. O ja, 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 ja. Czekajcie, czekajcie. Sobie tu już zajdziemy. Fuck, bomba gdzieś tam masz granat, co ja to gadam. O fuck, o, żem dostał. Dobra.
Destroy the weapons!
Dejta spokojta! O, ale mam mało F P S-ów. Nie wiem czemu. Faj, ja, ja, ja nie zdążę. Czemu tam wszędzie tego jest tak? Nasrali wszędzie. Leżeć. Czekajcie. A masz! Uciekam stąd. A to by nic nie dało, bo wyleciało drugimi. Dawaj, dawaj, strzelaj, strzelaj! Broń mnie. Leży. O, ile ich tu jest. O, ile ich tu jest. O, fuck. Dobra, muszę, muszę brać, muszę brać. Ale ile ich tu ma być? A! Shit.
Ah, this boy! Destroy these idols!
Oh, shit. Ich tu jak mrówków, jak mrówków. Dobra. Dobrze tam zrobiliście. Mniej ich już jest. I idę atakować tutaj. Headshot? Dobra. Już. Koniec. Albo i nie. A sorry za te lagi też nie mam. Nie wiem czemu. Tutaj się dużo dzieje, dzieje, nie wiem. No. A nigdy mi nie lagowało na wysokich. Na bardzo wysokich czasami. Ale na wysokich mi nigdy. A grałem na wysokich. A, wróć.
Is it over?
You see?
O.
This is what happens when people abandon religion, Ajay.
<laughs>
It could have been so much worse. Thank you.
O yeah! No i udało się nam pomóc tutaj panowi innemu. O. A. Wiem. Aha.
Sabal, the army attacked the monastery, but I drove them off.
O.
Thank Kira you were there, brother. That place is a symbol for our people. They need to see stability. Your father understood that. He could have used more men like you in the war.
No i pięknie. Poszło. Chodź tu. <laughs> Chodź tu. Dobra, nie, nie musi. Ale już mi tutaj... Ale już mi tutaj wszystkich trupów wy... wybałuszyli. Chamstwo w państwie. Ani jednego trupala. A tyle ich tu zabijałem. Dobra, ziomeczki, to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Dawajcie tę łapencję w górę. Trzymajcie się. Do zobaczyska, a że się z wami żegna. Cześć!